Jak mówić o sobie po angielsku na rozmowie o pracę w ciekawy sposób? I'm punctual, independent, hardworking. Taką wyliczankę wasz przyszły pracodawca słyszał już pięćset razy. Przełam sztampę. Nie bądź jak inni, nie idź na łatwiznę. Zobacz, jak zrobić to ambitniej i wyróżnić się z tłumu kandydatów. Oto pięć przykładów, jak powiedzieć o sobie po angielsku w nieszablonowy sposób. I pride myself on. Szczycę się. I pride myself on how productive I am. Szczycę się tym, jak produktywny jestem. You'll find that. Odkryjesz, że. You'll find that I'm a reliable team player. Odkryjesz, że jestem godnym zaufania graczem w drużynie. I've often been complimented on. Często byłem komplementowany za. I've often been complimented on how punctual I am. Często byłem komplementowany za to, jak punktualny jestem. I'd describe myself as. Opisałbym siebie jako. I'd describe myself as a dependable team player. Opisałbym siebie jako godnego zaufania gracza w drużynie. People say I'm. Ludzie mówią, że jestem. People say I'm an outgoing person who's very sociable. Ludzie mówią, że jestem otwartą osobą, która jest bardzo towarzyska. A teraz czas na odrobinę praktyki z waszej strony. Szczycę się tym, jak produktywny jestem. I pride myself on how productive I am. Odkryjesz, że jestem godnym zaufania graczem w drużynie. You'll find that I'm a reliable team player. Często byłem komplementowany za to, jak punktualny jestem. I've often been complimented on how punctual I am. Opisałbym siebie jako godnego zaufania gracza w drużynie.
I'd describe myself as a dependable team player. Ludzie mówią, że jestem otwartą osobą, która jest bardzo towarzyska. People say I'm an outgoing person who is very sociable. To już wszystko na dzisiaj, ale szykujemy dla Was kolejne filmy związane z angielskim w pracy. Więc, żeby tego nie przegapić, śledźcie nasz profil na Facebooku. Do zobaczenia.